Siemano widzowie, z tej strony M C zero zero siedem, witam was w nowym odcinku z farmy, przygody farmy, znaczy farmy po prostu. Dobra widzowie, yy, tutaj Dominik sobie już wstał, yy, dziadka nie ma w ogóle, nie wiem gdzie jest dziadek. Wychodzimy z chaty, widzowie, patrzcie co w ogóle Dominik wypożyczył. Tutaj wypożyczył G-klasę. No i dobra widzowie, będziemy udawać się powoli do roboty. O kurde, co jest? Policja? Co jest widzowie?
Panie policjancie, to są ci bandyci. Nie dali pieniędzy za ten
Dzień dobry.
I
dom. Dzień dobry. To są moje pieniądze.
witam. Tutaj komendant y, komendy w Sandy Shores.
Jakie... Tak, w czym mogę pomóc?
Oni mi nie dali pieniędzy za ten dom.
Czy, czy, czy to pan tutaj wypożyczał tego pana ten dom? Ogólnie kupywał albo pożyczał?
Yy, mój dziadek kupił, kupił dom.
Hmm? Proszę powiedzieć prawdę.
Mój dziadek kupił dom.
Pana dziadek, tak? I
Ja jestem współwłaścicielem, tak.
czy... Tak, i pieniądze nie zostały przekazane.
Yy, proszę pana, nie wiem, bo to ten pan się dogadywał z dziadkiem.
No.
A dziadka aktualnie w domu nie ma.
Dobrze, no to y, musimy przeszukać w dom w celu znalezienia pieniędzy, bo pieniądze nie zostały przekazane.
Ale jakim prawem?
Mam nakaz, proszę pana.
No,
Przeszuka- na przeszukanie domu.
no to proszę pokazać nakaz.
W celu znalezienia pieniędzy.
Nakaz. Ale proszę pana, no to jest dom dziadka.
Proszę bardzo, tutaj.
On jest głównym właścicielem, więc no...
No to proszę zawołać tutaj dziadka.
No ale proszę pana...
Pana dziadka.
O kurwa, widzowie, wilk. E, no nie ma go aktualnie w domu. No nie wiem gdzie jest, nie mam do niego kontaktu.
No to musi pan do niego, nie wiem, zadzwonić, jakoś się skontaktować. My nie możemy nigdzie pana puścić, póki nie będziemy mieli
Dobrze.
Bandyci.
potwierdzonej płatności.
Dobra. To idę zadzwonić do dziadka.
Proszę pana, proszę im przeszukać dom, oni tu mają pieniądze.
Kurde widzowie, ja nie wiem co ja mam zrobić. Dziadka nie ma w chacie, chcą mi przeszukać dom. W ogóle jakim prawem, jakim cudem widzowie. To jest hit.
Gdzie masz moje pieniądze, bandyto?
Ale czemu wy mi wchodzicie do domu? Przepraszam bardzo. Proszę wyjść za drzwi.
Gdzie są moje pieniądze, bandyto?
Proszę wyjść za drzwi.
No dobrze.
Dobrze, to proszę, pan musi wyjść za drzwi, ja mam nakaz mu- o przesz- na przeszukanie domu, muszę przeszukać ten dom dokładnie w znalezieniu pieniędzy.
Jakim prawem?
Jeżeli się, pod, jeżeli się...
Dobrze, niech pan przeszukuje, nie będę utrudniał. Nie wiem, to jest chore, widzowie. To jest po prostu chore. Widzowie, muszę no, skontaktować się z dziadkiem w ogóle jakoś, no kurde, widzowie, nie, nie wiem. Kur, nie wiem, widzowie, jestem w szoku. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na moim kanale.
Dobra, czysto.
Ile to panu zajmie, bo mi się śpieszy do roboty.
No, nie wiem.
O, jest dziadek! Dziadek! Dziadek, chodź tu.
Pod kanapą tutaj.
Kurde, widzowie.
Nic nie widzę.
Dziadek!
Tutaj.
Kurde, dziadek! Nigdzie nie jedziesz. No, widzowie, zajebiście.
Czemu on uciekł z miejsca zdarzenia? Proszę go tu przywołać. Ja chcę moje pieniądze.
Proszę.
Proszę poddać się. Proszę się tutaj, y, proszę podnieść grzecznie ręce.
Ale co, z jakiej, z jakiej paki?
I znalazłem p- pistolet y, pod pana łóżkiem, więc prosiłbym pokazać.
Przepraszam bardzo. Ja mam sypialnię w d- tam drugiej strony.
Czym pomóc?
Tu dziadek śpi.
To, to dziadka, <laughs> to dziadka pistolet. Czy pan ma licencję na broń?
O kurde, widzowie, grubo. No to widzowie. Lipa. Nie gadajcie, widzowie, że dziadek jest w coś wpakowany, wmieszany. Nie gadajcie, widzowie, proszę, nie mówcie. Dobra, kurde, widzowie, powiem wam tak. Yy, nie wiem, co tu się odwaliło.
Lusiu, Lusiu.
Dziadek, ja cię kiedyś zabiję. Przysięgam.
Czemu?
Co? Czemu ty kur... masz pod moim łóżkiem? Broń, w ogóle skąd... Dziadek.
Co?
Gówno! Czemu ty masz broń? Widzowie, Dominik się wkurzył.
Gówno to możesz mieć w dupie.
Dziadek, nie denerwuj mnie.
Nie denerwuję.
Czemu ty masz broń pod moim łóżkiem? Widzowie, Dominik się wkurzył.
Bo lubię.
Bo lubi... Dobra, taka z tobą gadka. Dziadek, ja się wyprowadzę od ciebie, jak tak będziesz robił. Widzowie, patrzcie w ogóle, jaką Dominik ma furę. Patrz, widzisz? Za twój hajs se kupiłem samochód. Nie widzę, a tak naprawdę <clears throat> to ten samochód jest z wypożyczalni. W mieście jest taka wypożyczalnia. Nie wiem, czemu to ma blachę mafia. Yy, widzowie, jedziemy do roboty. Tutaj na farmę. Yy, więc no, troszeczkę kawa mamy, jak zawsze. Ale widzowie, postanowiłem sobie wypożyczyć, bo mamy czternaście koła. czternaście pięćset mieliśmy. Te pięć stów poszło na wypożyczenie tego samochodu na cały dzień. Więc widzowie, powiem wam tak. Czy to jest dużo? No nie wiem, ale przynajmniej wozimy się taką G-klasą. Widzowie, w przyszłości takiego brabuska G-klasę bym... Tutaj dojeżdżamy. Będę robił wam, widzowie, cięcie, jak mówiłem, żeby całej drogi nie pokazywać. Fajna jest ta G-klasa, podoba mi się. A jest tu ciężarówka. Zajadę tutaj. Aha, dobra.
Widzowie, w ogóle nowe ciuchy, nowy drip. drip.
Jeździsz jak wariat.
Co?
Jeździsz jak wariat.
Czemu?
No bo tak, dobra. Mm, szybki towarek.
Mm, witam szefa. Tak.
Masz y, sklep y, do rzeczy do sklepu.
Okej. To wszystko legalne jest, mam nadzieję.
Chodź, wbiję ci nawigację. No tak, masz papiery w schowku.
Dobrze, okej.
Wsiadaj, ja ci nabiję nawigację.
Już wsiadam.
No, wsiadaj.
No to niech pan mnie puści. Za kierowcę pana.
Proszę, ma, ma pan?
Już sprawdzam. Yy, nie mam.
A, no teraz.
Teraz tak.
To jest ammunition w Paleto Bay. To jest jakby, no, broń, ale wszystko jest legalne, co nie?
Okej, widzę.
E, Cały transport i tak dalej.
Mhm.
Ma wszystko w papiery, dlatego cię policja po prostu zatrzyma, daj mu papiery i no git wszystko.
Dobra. No dobrze. Mam nadzieję, że mnie nie zatrzyma.
No dobra. No, no dobra, no to pozdro, cześć.
Dobra. Nie.
Widzimy się na miejscu.
Tak. Dobra, widzowie, jedziemy szybki kursik. Wjeżdżamy tą ciężarówką, widzowie. A widzowie, tym razem nie ten. <laughs> Nie walnąłem w ten słupek. Ale co ta babka robi, widzowie? A, dobra, widzowie, trzeba tak drastycznie. Ej, w ogóle nie w tą stronę, widzowie, mi pokazuje. Muszę jakoś zawrócić. No, ale no, trudno. Tak, widzowie, umiarkowanie będziemy jechać prędkość oczywiście. I tak, widzowie, możecie napisać komentarz, bo to już jest bodajże, widzowie, ósmy odcinek, bo nagrywam na YouTube, na zapas, widzowie. Jest dużo zapasów. Yy, odcinki się rzadziej, rzadziej pojawiają, bo ma podobny problem, co ma pan Ospano. Czyli no po prostu weryfikacja i te filmiki się przedłużają i no miał wlecieć w tą środę, czyli widzowie trzynastego. Nie, trzynastego to jest sobota, widzowie. Yy, widzowie, miał odcineczek wlecieć w dziesiątego, dziesiątego kwietnia, a przez weryfikację, przez po prostu przez rzeczy to musi wlecieć, widzowie, w następną środę niestety, bo no teraz no nie będę tak wrzucał w sobotę ani w niedzielę, więc widzowie, no.
Więc no widzowie, tak jak mówię, po prostu muszę... Widzowie, zostało mi osiemset metrów, więc yy, zaraz dojeżdżam. O kurde, widzowie, policja. Jaju. sześćset metrów, widzowie. Zostało. Nie gadać, widzowie, nie, no proszę. Ale gówno. Boże. Hmm. Nie no, widzowie, najgorzej, najgorzej. Hmm. Zobaczymy, co ma tu do powiedzenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony y, Andrzej Kowadło, oznaka dwieście dwadzieścia cztery.
Hmm.
Zna pan, y, pa, to będzie, to jest rutynowa kontrola, dlatego jakby pan przygotował y, wszystkie papiery y, na temat transportu i bym chciał zobaczyć jeszcze y, cały, za, za, całą y, burtę jakby w środku, co pan wiezie.
Hmm? Dobrze. Już panu daję dokumenciki przez szybkę.
E, tak. Dobra. Dobra, dziękuję, idę sprawdzić, czekaj pan.
Mhm. O Boże. Ja mam takiego pecha, widzowie. To jest hit.
Dobrze, wszystko jest zarejestrowane, dlatego bym prosił pana, żeby pan y, podszedł ze mną do y, pleców y, pana tym i zobaczył, co pan trzyma w środku.
Mhm. Jasne. No. Powiem panu tak szczerze, że nawet sam nie wiem.
Y, dobrze, już patrzę tutaj panu.
Bo tutaj jest od mojego pracodawcy.
Y, y, a, tutaj jest, tak, już zarejestrowana broń do y, ammunition, dlatego y, życzę miłego dnia.
Tak.
Po zgaszeniu sygnalizacji świetlnej pan może odjechać.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia.
Miłego dnia, wzajemnie. Dobrze, widzowie, szybko poszło, więc no fajnie. Dobra, jedziemy. Mamy pięćset metrów. Więc widzowie, mam nadzieję, że ten szefo będzie tam, tam na miejscu. Nie wiem, ta policja pojechała w drugą stronę, więc mogę tutaj przekroczyć prędkość. Tam musimy bardziej w lusterka patrzeć. Dobra, czterysta metrów. Tu jest ten amuni-, amunion. Tak, cofamy se tu. O kurde, fajnie. Nie wiem, tutaj na zaplecze chyba, więc tutaj oni to se wyładują. Mam nadzieję, że będzie szefik. Jechał. Podjechał. O, ale f-, masz fajną zetkę.
Widzę, że... No fajnie, dzięki. Eee, transfer przewieziony, ta? Policja cię zatrzymała coś albo coś?
Ta. No właśnie przed chwilą, dosłownie trzysta metrów od punktu.
O, i co, wszystko potwierdzili i t p?
Ale wszystko git, ta, wszystko git.
Okej, dobra. No to możesz sobie poglądać zetkę i idę y, przyparkować.
Dobra.
O kurde, widzowie, fajna Zetka, Nissan. Nismo, Nissan. A to jest wersja Nismo, widzowie. <laughs> Taką mieliśmy wypadek. Ej. Wilk jeden blacha. Okej, to jest dziwne, widzowie. Ale no taka Zetka. Podobno mieliśmy wypadek. Nie wiem, czy to nie jest ten sam model, widzowie. Aż sprawdźmy.
Dobra, poglądałeś se. Dobra, przewieźć cię gdzieś albo coś?
Tak, tak. Yy, na lotnisko bym poprosił pod samochód.
Aha, dobra.
A ten, mam pytanko, pieniądze dostanę teraz, czy...
Mm, dobra. E, to czekaj, to ważny pakunek. A ile byś chciał tak około dostać?
No nie wiem, no ile szef da, nie? No ale no szef mi widzę, że dał podwyżkę. Troszeczkę, mam nadzieję. <laughs> Bo teraz tak, no, no ostatnio dostałem od y, szefa siedem tysięcy, w sensie od pracodawcy tamtego.
A. No ja nie, nie, po prostu miałeś tam coś zostawić. Ci miałem dzisiaj dać, ale dobra.
No ale no dostałem od tamtego, co tam, no gdzie towar doniosłem do takiego pana Wilka.
No i tam nie miał stać, ale dobra. Do kogo?
No taki, no przedstawił się pan Wilk, nie wiem.
Dobra, dobra, nie. Tak, chłopcze, nie jaraj, proszę cię.
Nie wiem, urwał się z tego chyba, z, z jakiegoś Chińczyka, nie wiem.
Dobra. Nie, ra, nie jaraj więcej, dobra.
Co?
Yy, to dam ci cztery koła. Pasi?
Może być.
Czy coś więcej?
No, może, <laughs> najlepiej by było więcej, nie?
No a ile chcesz, tak?
No, tak siedem, osiem.
Dobra.
Ciekawe. O, fajnie.
A na które lotnisko?
Yy, tam gdzie no szef mi dał ten, yy, pieniądze.
A, faktycznie, kurde, czekaj, bo ja przeleciałem.
Yy, w sensie ten.
Nie, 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 jednak nie przeleciałem, dobra.
Yy, ten.
Razem.
Yy, tak.
Chowam.
Yy, ten, yy, szefie, za niedługo yy, będę musiał się chyba zwolnić.
Sam. Mhm. Czemu? Przecież dobrze zarabiasz.
Bo no, no tak, nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o szefa, ale no ogólnie będę się chciał do miasta przeprowadzić. No i o, to super by było, no bo tak, no bo
To mnie się też ci coś ogarnia. Ja mam wiele inwestycji. Ja jestem jednym z bogatszych ludzi.
wiesz, szef, mieszkać całe życie tutaj na farmę, a też z dziadkiem się ostatnio pokłóciłem i
Rozumiem. A, a tam jest twój samochód.
o, stoi. Widzi jak się już, widzi się szef, jak u szefa się dorobiłem.
No to jest wypożyczone przecież. U takiego typka, co nie? W tym. W Los Santos.
Ta w mieście.
U Mozziego chyba jakoś tak.
Ta, no. Ta, szef Majki.
Tak, wiem. No wiem, znam.
<laughs> No widzowie, tutaj macie przysmak. I no.
Jakby on mnie nie, ale ja go tak.
Co?
Trzymaj.
Do zobaczenia za dwie godziny.
Widzowie, sorry za te lekkie lagi. To widzowie, zobaczymy, ile dostaliśmy koła tysięcy. O, siedem tysięcy pięćset mamy, widzowie. I mamy hajs dwadzieścia jeden tysięcy. Jest to dobrze. No plus tam koszt, wiadomo, za, no za samochód, bo trochę dzień się przedłużył, więc pewnie będę musiał dopłacić. Ale siedzi ten samochód, Boże, widzowie. Jedziemy na farmę. Tutaj już tam stronę, widzowie, chatki. Eee, nie wiem, widzowie, mam taki plan, widzowie, żeby się przeprowadzić do tej, do tego miasta, bo z dziadkiem nie chce mi się szczerze, widzowie, mieszkać. To jest patola z dziadkiem. Muszę z nim dziś w ogóle pogadać.
A few moments later.
Wjeżdżamy, widzowie, do chaty, mamy pięćset metrów. Widzowie, fajnie chodzi ten merać. Będziemy musieli w następnym odcinku już oddać jakby samochodzik. Kurde, co za jo postawił tutaj drzewo. To jest w ogóle hit, widzowie. Ale oj, nie, nie mogę obrysować, bo zabije mnie. Nie wiem, widzowie, ciulową drogę wybrałem. Nie wiem, czemu tędy pojechał. Pierdziele. Widzowie. Ale siedzi ten samochód. Fajna jest, widzowie, ta chatka, ale no powiem wam szczerze, że lipa, nie? Straszna lipa. Żeby tu mieszkać, w ogóle hit. Oczywiście, że dziadka nie ma. Nie wiem, widzowie, zrobimy sobie jedzenie. O jest, kto mi tu strzela? O Boże, widzowie, znowu ten debil.
No. <clears throat> Jak tam siedem i pół koła?
No.
Pasuje?
Nie wiem, widzowie. Kurde, skąd ty wiesz takie rzeczy? W ogóle
Ale pasuje ci czy nie? Czy mam do szefa zagadać, żeby ci dawał więcej?
więcej. Widzowie.
Widzisz? Nowy mój pojazd. Przerobiłem sobie. Fajny, co nie?
No. No, spoko.
No. Dobra, dzisiaj mam dobry dzień, jak widzisz, na różowy outfitik.
No, widzę. Byś się w końcu przebierał, co? Bo
Eee, masz, proszę, to dla ciebie.
bez urazy.
To twoja do, podobizna.
Ale no. O. Ten ekwipunek jest. Promot.
To co, podoba ci się prezent ode mnie? Twoja podobizna.
Czekaj.
Tam robiłem.
Mm. Tak.
W sumie kupiłem.
A. Super jesteś.
No, fajne, co nie?
Dobra. Daj mi spokój, co?
Czemu?
Bo nękasz mnie.
No.
No tak, nękasz mnie. Czemu ty mi samochód? No gościu się chyba ci boli, ty. <laughs> Klakson.
To chcesz mieć na pogrzebie, czy coś innego?
Zostaw mi samochód, to nie jest mój poza tym.
No okej.
No, wypożyczalni.
Widzisz moją piękną rejestrację, zmieniłem na jakiegoś śmiesznego Pawła na Wilk pięć.
No, widzę.
No i każda samochód jest na rejestrację Wilk, bo lubię. Żeby mnie ludzie wiedzieli.
No, spoko, nie?
Dobra, to pozdro, ja lecę sobie.
No, na razie.
Miłego. A i powiedz dziadkowi, co nie?
No.
Y, że broń mu zwrócę, co nie? I ogarnę mu jeszcze papiery na licencję.
Czyli to ty.
No tak, a co? Nie mogę się pobawić?
Nie no, widzowie, zabiję go. Zabiję go. Dobra, jedź, człowieku. Jedź. Widzowie, czyli to wszystko on. Czyli to, widzowie, wszystko on. To jest potwierdzone info. Dobra, widzowie, trzymajcie się. Do następnego. I yo, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na moim kanale. Siemano.